Dzień dobry, dziś moim gościem w programie Puls Systemu jest pan Przemysław Kaca, wiceprezes Fundacji Latorośl. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
W swojej pracy zawodowej styka się pan z młodymi ludźmi obarczonymi różnego rodzaju problemami, a jednym z tych problemów jest niestety zjawisko przemocy wobec dzieci i wobec młodzieży. Wiele się o nim mówi w kontekście mijającej już lub nie powoli pandemii COVID-19. Wielu ekspertów wskazywało, że w czasie tego czasu lockdownu dzieci zostały de facto troszkę zamknięte w domach ze swoimi oprawcami niekiedy, a z powodu zamknięcia szkół i nauki zdalnej nie miały też z kim, do kogo zwrócić się z tym problemem. Czy mogę zapytać, jak uwidacznia się skala tego zjawiska w pańskiej pracy? Czy istotnie w czasie pandemii ta skala zjawiska przemocy wobec dzieci, tej przemocy rodzinnej, ale też przemocy rówieśniczej znacząco wzrosła w pańskiej ocenie?
Według mnie pandemia, tak jak pani powiedziała, młodzież i dzieci zostały zamknięte w czterech ścianach, często ze sprawcami przemocy i wyglądało to tak, że instytucje, czy to ośrodki pomocy społecznej, czy policja, czy szkoła, ośrodki zdrowia również, te wszystkie ośrodki były niedostępne przez pewien czas dla dzieci, dla młodzieży, dla rodzin ogólnie. I to zjawisko przemocy mogło narastać. Tak naprawdę dane statystyczne policji pokazują, że ta przemoc domowa nie wzrosła jakoś. Co prawda nawet spadła ilość zakładanych niebieskich kart, ale czy zjawisko przemocy było mniejsze? Nie wydaje mi się. Według mnie zjawisko to mogło być większe, chociażby wystarczy spojrzeć na przemoc psychiczną. Przemoc psychiczna, której nie możemy wstawić w żadne statystyki. Nie wiemy, ile młodych osób doświadcza tej przemocy psychicznej ze strony swoich opiekunów, ze strony rodziców, ale nie tylko. I wydaje mi się, że ten okres pandemii, który był takim dużym zamknięciem dla młodych ludzi, zamknięciem ich w domu, w czterech ścianach, spowodował to, że ta przemoc domowa się nasiliła.
Na jakie sygnały osoba dorosła powinna zwrócić uwagę? Co nas tutaj powinno zaniepokoić w zachowaniu dziecka właśnie w kontekście tej przemocy rówieśniczej, przemocy domowej, ale też w kontekście zachowań ryzykownych i też gdzie szukać pomocy powinien taki młody człowiek, który doświadcza tego rodzaju problemu i co w sytuacji, gdy nie może swobodnie zgłosić, że jest ofiarą przemocy. Czy tutaj istnieje jakiś taki sposób zgłaszania na wypadek właśnie takich sytuacji, w których choćby dziecku lub młodemu człowiekowi w rozmowie z nauczycielem czy z pracownikiem ochrony zdrowia towarzyszy ten sprawca przemocy? Czy tutaj dziecko w jakiś sposób może zasygnalizować, że coś w tym domu jest nie tak, krótko mówiąc?
No to zacznijmy może od tych młodszych dzieci. Młodsze dzieci, no mam na myśli dzieci w wieku przedszkolnym i tym klas 1-3. Dzieci te, one rozmawiając czy to z lekarzem, czy z pielęgniarką, czy z nauczycielem, czy no z kimkolwiek, z kim spędzają czas, czy to w przedszkolu, czy na różnych zajęciach, te dzieci często bez obecności rodzica, one mówią wiele rzeczy i to często okazuje się prawda. I te wiele, wystarczy tutaj podejść sprytnie do tego tematu, a mianowicie zadając pytania, rozmawiając na różne luźne tematy, można dostrzec to, czy dziecko będzie wyrażało się jakoś niepokojąco na temat swoich rodziców, czy to dziecko będzie mówiło, czy będzie unikało pewnych tematów, czy to dziecko będzie podejmowało temat, który rzucimy. Absolutnie nie powinniśmy wchodzić z butami w życie może gdzieś tak osobiste, prywatne tego dziecka. Można gdzieś na przykładach, można gdzieś na takie luźne tematy rzucać, ale jeśli chodzi o lekarza, jeśli chodzi o pielęgniarkę, to wydaje mi się, że służba zdrowia w dużej mierze jest wykwalifikowana, a w dużej mierze jeszcze powinna przechodzić szkolenia z góry, no myślę takie obowiązkowe szkolenia, kiedy widząc dziecko, kiedy widząc podczas bilansu, podczas szczepienia, podczas kontroli lekarskiej, warto, żeby lekarz, szczególnie po tej pandemii, lekarz zobaczył na takie podstawowe gołym okiem widoczne czynniki, jak mianowicie siniaki, jak różne otarcia, różne przypalenia niekiedy występują. Występują siniaki w miejscach takich, które nie są narażone na urazy mechaniczne, czy to jazda na rowerze, czy jazda na hulajnodze, to jest zupełnie będzie inny siniak czy otarcie, ale tak jak powiedziałem, przypalenia często mogą występować. Mogą występować różne ślady innych przedmiotów na ciele i często ukucia. I często jest tak, że dzieci kamuflują to, zasłaniają i w sytuacji, kiedy lekarz, pielęgniarka prosi nawet o zdjęcie bluzki, koszulki, to to dziecko ma hamulce, to dziecko z jakichś przyczyn nie chce. I to już powinien być też jakiś sygnał, że dziecko coś chce ukryć, bo chce być też lojalne wobec swoich rodziców, którzy mogą być często tymi ofiarami, przepraszam, sprawcami przemocy. Często jest tak, że dziecko ono chce być lojalne i jest lojalne wobec środowiska rodzinnego I wtedy no, osoba, która widzi takie dziecko, rozmawia z takim dzieckiem, powinna zapalać się lampeczka, żeby podejść w rozmowie, niekoniecznie w taki sposób, aby pytać, kto ciebie uderzył, czy mama cię bije, czy tata cię bije, bo zawsze to będzie odpowiedź nie, że ani mama mnie nie bije, ani tata mnie nie bije, ale po prostu dopytywać dziecko o te urazy, a jeśli mamy wątpliwości, no to warto rzucić temat, mówię kolokwialnie bardzo, czy to do pedagoga, czy to do osoby, do szkoły, żeby razem kompleksowo podejść do tej konkretnej sytuacji, bo jeśli jest ryzyko popełnienia przestępstwa, jeśli jest ryzyko popełnienia tutaj przemocy, no to instytucja ma obowiązek zgłosić to, czy to na prokuraturę, czy na policję i wtedy organy podejmują już działania pod kątem sprawdzenia, czy było popełnione przestępstwo wobec dziecka. Często jest tak, że w przypadku starszych już nastolatków, młodzieży, no to oni nie chcą, aby ktoś ingerował w ich życie, nie chcą, aby ktoś dopytywał i często widzimy młode osoby, które ubierają powyciągane długie bluzy, rękawy zasłaniają, jest ciepło, chodzi w tej bluzie, nie zdejmie bluzy, bo okazuje się, że niekiedy pod bluzą na rękach ukrywa różne ślady, albo to samo okaleczenia, albo są to ślady wynikające z przemocy fizycznej ze strony dorosłych i często jest tak, że osoby te kamuflują. I jeśli widzimy, że uczeń nagminnie przykładowo zasłania ręce, nagminnie zasłania szyję, nagminnie nie pokazuje albo włosami zasłania ślady na głowie albo na twarzy, a nam się wydaje, że jest to niechlujstwo, nie powinniśmy na pewno oceniać tego przypadku, tylko powinniśmy się dokładniej przyjrzeć i często jest tak, że szczególnie to miało miejsce w pandemii, że osoby młode, nastoletnie, siedzące przed kamerą, one wyłączają, w sensie siedząc zdalnie, ucząc się, biorąc udział w zajęciach, one nie włączały tej kamery, bo no z jakichś powodów też nie chciały pokazywać swojej niepomalowanej twarzy, mówię tutaj o dziewczynach akurat. Inne osoby nie chciały pokazywać swoich warunków domowych, inne osoby bały się, że w danej chwili wejdzie albo brat, albo ojciec pod wpływem alkoholu do pokoju i zrobi im siarę, kolokwialnie mówiąc. I często te osoby, które muszą, że tak powiem, kombinować, tak żeby nie wyszło z ogniska domowego to, że coś dzieje się niepokojącego, aby nie zainteresować tym innych instytucji, aby nie pokazywać, że coś w domu jest nie tak. Te osoby są bardzo narażone na takie, myślę, niepokojące myśli, ale też są narażone bardzo w przyszłości na depresję po prostu. Depresja, która dotyka coraz więcej młodych osób. Już w wieku przedszkolnym słyszę o kolejnych przypadkach depresji. Widząc przedszkola miejskie, w których zatrudniany jest psycholog i to jest już takie, że tak powiem, staje się naturalne, normalne, że psycholog jest w przedszkolu. Zapala mi się taka lampka, że coś w tych relacjach dzieci i dorośli cały czas galopuje za bardzo i w tych relacjach galopujemy niestety w stronę taką, aby te oddziały psychiatryczne były przepełnione, aby farmakologia wchodziła już od najmłodszych lat w życie tych dzieci, a brakuje po prostu autentycznej rozmowy, brakuje po prostu obecności w życiu tych dzieci. I jak nam się wydaje, że pandemia zacieśniła nasze więzi, spowodowała, że razem zaczęliśmy spędzać więcej czasu, to w wielu przypadkach niestety obudziła się przemoc domowa, obudziło się to zjawisko, gdzie młody człowiek jest wytykany, marginalizowany i piętnowany przez swoich rodziców nawet. I to jest bardzo, bardzo smutne, niepokojące zjawisko, że w sytuacji, kiedy młody człowiek nie ma gdzie się udać, nie miał kogo poinformować, a z wielu powodów nie chce informować, bo się boi po prostu. Uważam, że warto, aby obserwować, aby być, aby rozmawiać, aby takie sytuacje, jak widzimy, że dziecko nie ma śniadania, raz, drugi, trzeci, dziesiąty, że dziecko chodzi głodne, że dziecko jest rozkojarzone na lekcji, że dziecko zaczyna podkradać w końcu, czy to jakieś napoje, czy zaczyna podkradać słodkości, owoce. Często jest tak, że brakuje mu tego i to jest forma już zaniedbania. Jeśli dorosły nie zapewnia dziecku takich podstawowych potrzeb jak posiłek, jak dodatkowy posiłek, jak owoce, to jest forma tego zaniedbania takiego ekonomicznego, ale to jest podstawowe, jedno z podstawowych zaniedbań, ale myślę, że takim największym zaniedbaniem, na które ja zwracam uwagę w swojej pracy i widzę niepokojące sygnały, to jest zaniedbanie emocjonalne.
Cieszę się też, że zwrócił Pan uwagę na ten taki kryzys więzi, chyba już można w ten sposób określić to zjawisko, które ma teraz miejsce w bardzo wielu rodzinach. Ja bardzo dziękuję za tę ważną i na pewno potrzebną rozmowę. Cieszę się, że też udało się opowiedzieć Panu o tym, na jakie sygnały powinni zwrócić uwagę, czy psychologowie szkolni, czy nauczyciele, czy również pracownicy ochrony zdrowia, którzy także stykają się z dziećmi i młodzieżą. Dziś moim gościem w bardzo ważnym odcinku Pulsu Systemu był Przemysław Kaca z Fundacji Latorośl. Jeszcze raz bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego życzę.